Archeolodzy odkryli serię drewnianych kolców obronnych podczas wykopalisk w rzymskim forcie z I wieku naszej ery w Bad Ems w zachodnich Niemczech. Kolce umieszczono w rowach wokół fortu w kształcie litery V, aby służyć jako bariery obronne, które, jak stwierdzono, zachowały się w podmokłej glebie u wzgórza Bloskov. W całym świecie rzymskim nie znaleziono żadnych innych przykładów kolców. Jednakże wzmianki o nich pojawiają się w pismach rzymskich, takich jak relacja Juliusza Cezara. Cezar napisał, za nimi wzniósł wał i mur wysoki na 12 stóp. Dodał do tego parapet i blanki z dużymi palikami, wyciętymi jak rogi jelenia, wystającymi ze skrzyżowania parapetu i blanków, aby uniemożliwić wrogowi wspinanie się na nie, i otoczył całe dzieło wieżami, które były oddalone o 80 stóp od siebie. Rzymianie założyli dwa obozy wojskowe, które po raz pierwszy odkryto w 2016 roku. Kolce odkryto w mniejszym z dwóch obozowisk i prawdopodobnie rozciągały się przez cały zwężający się w dół rów. Archeolodzy sugerują, że obozowiska zbudowano w celu ochrony wydobycia srebra na tym obszarze, co potwierdzają zapisy historyczne, takie jak kroniki Tacyta, w których szczegółowo opisano, jak cesarz Klaudiusz wyznaczył pretora Curtiusa Rufusa do nadzorowania wydobycia srebra. Drogi widzu, będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz ten kanał, a jeśli szukasz wykrywacza metali, sprzętu dla poszukiwacza, to zobacz koniecznie opis filmu lub przypięty komentarz i skorzystaj zamawiając. A teraz niesamowite znalezisko prosto z Polski. W podziemiach Zamku Królewskiego na Wawelu odkryto złoty pierścień z czasów wczesnego średniowiecza. Wyjątkowe znalezisko odkopano podczas prowadzonych tam prac archeologicznych. Jego unikatowość gwarantuje mu grawerunek dwóch twarzy, ponieważ jak wskazali eksperci, to jedyny taki przykład znany na terenie Polski. Zabytek został znaleziony w czasie trwających badań archeologicznych w podziemiach Wieży Duńskiej. Znajdował się on w warstwie archeologicznej zalegającej na szczycie reliktów kamiennej konstrukcji. Pierścień posiada ozdobną tarczkę o wrzecionowatym kształcie. Znajduje się na niej ornament antropomorficzny przedstawiający schematyczne dwie przeciwstawne twarze. Przedmiot ten należy datować na XI-XII wiek. Archeolodzy w Izraelu ogłosili odkrycie twierdzy wojskowej, w której stacjonował garnizon VI Legion Pancerny, znany również jako Fidelis Constans, co oznacza lojalny i niezłomny. VI Legion Pancerny został po raz pierwszy wzniesiony przez Juliusza Cezara podczas jego kampanii w Galii, a następnie towarzyszył Cezarowi w jego podróży do Aleksandrii, aby rozstrzygnąć spór między Kleopatrą a Ptolemeuszem XIII. Wykopaliska u podnóża Tel Megiddo odsłoniły liczącą 1800 lat fortecę składającą się z Via Pretoria, główna centralna droga w obrębie obozu lub twierdzy oraz części monumentalnego budynku z podium w kształcie półkola i terenami wyłożonymi kamieniem. Dr Jotam powiedział: dwie główne drogi przecinały się w centrum obozu o długości 550 metrów i szerokości 350.
To właśnie z tego punktu bazowego mierzono i oznaczono wszystkie odległości wzdłuż dróg Cesarstwa Rzymskiego do głównych miast na północy kraju i oznaczono je kamieniami milowymi. Według archeologów twierdza była stałą bazą wojskową VI Legionu Pancernego, w której stacjonowało ponad 5000 rzymskich żołnierzy w latach 117 do 300 roku naszej ery. Podczas wykopalisk odkryto także różnorodne artefakty, zarówno wojskowe, jak i domowe, w tym monety, fragmenty broni, odłamki naczyń ceramicznych, fragmenty szkła oraz dużą ilość dachówek. Dachówki, z których część była opatrzona stemplami VI Legionu Pancernego, służyły do krycia budynków, układania podłóg i pokrywania ścian. Technologia i techniki budowlane oraz broń, którą Legion przywiózł ze sobą, odzwierciedlają specyficzne ślady militarne Cesarstwa Rzymskiego. Archeolodzy prowadzący prace wykopaliskowe w Barcelonie odkryli ślady XIX-wiecznej fabryki czekolady. Odkrycia dokonano podczas renowacji czteropiętrowego budynku przy Plaza de la Llana, odsłaniając elementy konstrukcyjne z kilku okresów historycznych. Należą do nich pozostałości średniowiecznej rezydencji z XIV wieku, zagroda z XVII wieku i ślady XIX-wiecznej fabryki czekolady. Na podstawie dowodów znalezionych w tekście historycznym rezydencja była własnością przytułku katedralnego w Barcelonie, znanego jako Pia Almoina. W XV wieku rezydencję przekształcono w schronisko zwane Hostal de Sant Pere, które funkcjonowało aż do XVI wieku. Po rozbudowie majątku w 1825 roku zajęta została przez fabrykę czekolady zwaną Fabryką Czekolady Clement Guardia. Fabryka jest wymieniona w almanachu Wystawy Powszechnej w Barcelonie z 1888 roku, gdzie znana jest z wyśmienitej czekolady i pastylki, czyli rodzaju polewy z pasty cukrowej, a także czekolad waniliowych. W XIX wieku fabryka była jedną z najbardziej znanych wytwórni czekolady w Barcelonie, sprzedając swoje produkty w całej Hiszpanii i eksportując do kontrolowanych przez Hiszpanię terytoriów zamorskich. Archeolodzy znaleźli także liczne elementy architektoniczne fabryki, a także naczynia do przechowywania, duże szczypce i płyty ołowiane używane do produkcji etykiet. Archeolodzy z Mola odkryli kompletne rzymskie łoże grobowe podczas wykopalisk w pobliżu wiaduktu Holborn w Londynie. W okresie rzymskim miejscem pochówku był cmentarz pochówkowy położony na obrzeżach rzymskiego Londinium, czyli Londyn, obok głównej rzymskiej drogi Watling Street. Według Mola zespół znalazł niezwykle rzadkie rzymskie łoże grobowe. Jest to pierwsze kompletne łoże grobowe znalezione w Wielkiej Brytanii. Łóżko wykonane w wysokiej jakości dębu ma rzeźbione nóżki i złącza przymocowane za pomocą małych drewnianych kołków. Znalezienie drewnianych przedmiotów na stanowiskach archeologicznych Wielkiej Brytanii jest bardzo rzadkie, ale bliskość rzeki Fleet doprowadziła do ich zachowania w błocie. Podczas ceremonii pochówku w czasach rzymskich ciało zmarłego mogło być przenoszone na łóżku na miejsce pochówku, gdzie zostało rozebrane i złożone w grobie.
Archeolodzy z Mola sugerują, że łóżko prawdopodobnie było ofiarą pogrzebową do wykorzystywania w zaświatach, ponieważ rzymskie nagrobki znajdowane w całym Cesarstwie Rzymskim często przedstawiają rzeźby ukazujące zmarłego leżącego na łóżku. Chociaż podczas pochówku nie odnaleziono żadnych innych przedmiotów nagrobnych, szersze badania cmentarza doprowadziły do odkrycia przedmiotów osobistych, takich jak szklana fiolka, dekorowana lampa oraz wysokiej klasy biżuteria z koralikami gagatowymi i bursztynowymi. Wzór na lampie przedstawia pokonanego gladiatora i uważamy, że pochodzi z bardzo wczesnego okresu rzymskiego w Wielkiej Brytanii, między rokiem 48 a 80 naszej ery, powiedział przedstawiciel Mola w Heritage Daily. Archeolodzy odkryli rzymski ołtarz grobowy, który został częściowo zakopany w rzece Torre w gminie San Vito al Torre we Włoszech. Odkrycia dokonał Erwino Silvestri po tym, jak zauważył blok częściowo odsłoniętego wapienia i skontaktował się z lokalnymi władzami. Archeolodzy przeprowadzili serię wykopalisk, aby nie tylko uwolnić pomnik, ale także uzyskać dalsze informacje na temat stratografii archeologicznej w okolicy. Wstępne badanie datuje ołtarz na epokę cesarstwa, czyli 31 rok przed naszą erą do 476 roku naszej ery, który okazał się prawie w całości nienaruszony, z wyjątkiem prawego górnego narożnika. Z przodu znajduje się napis umieszczony wewnątrz formowanej ramki, nawiązujący do gen Apinia, prawdopodobnie oznaczający ród rodzinny posiadający to samo nomen gentilicum i twierdzący, że pochodzi od wspólnego przodka. Po jednej stronie znajduje się wizerunek skrzydlatego Erotesa, boga z mitologii starożytnej Grecji, kojarzonego zazwyczaj z miłością i stosunkiem seksualnym. W okresie rzymskim Erotesowi czasami przypisuje się szczególnie skojarzenia z aspektami miłości. Wizerunek Erotesa stoi na cokole i trzyma przywróconą pochodnię oraz kwiat maku, oba uznawane za symbole przedstawiające wieczny sen. Tylna ściana ołtarza wygląda na grubo ciosaną i nieco zniszczoną, a jej fragmenty odpadają, prawdopodobnie w wyniku długotrwałego kontaktu z płynącą wodą rzeki. Badania okolicy doprowadziło również do odkrycia kamiennej urny grobowej, dwóch wapiennych podstaw, kilku kawałków płytek i cegieł oraz wapiennej ściany. Archeolodzy odkryli pozostałości pośredniowiecznego miasteczka w Glen Brittle Forest. Odkrycia dokonano podczas badań środowiskowych przed zbiorami dojrzałej plantacji drzew iglastych. Archeolodzy odkryli ślady 28 budynków składających się z domów, obory, stodoły i suszarni kukurydzy, otoczonych polami i zagrodami, które tradycyjnie tworzyły małe miasteczko. Mapa z początku XIX wieku zbadana przez Johna Thompsona w 1832 roku wymienia to miejsce jako miasteczko Brunel.
Małe miasteczko rolnicze datowane na XVII i XVIII wiek. Fragment parafii Bragdale opisuje Brunela w następujący sposób. Parafia produkuje czarne bydło, owce i konie. Głównym pożywieniem jest czarne bydło. Z dochodów, z których ludzie płacą czynsz i zaopatrują się w artykuły pierwszej potrzeby. W każdym gospodarstwie znajduje się niewielka liczba owiec, ale nie ma gospodarstwa przeznaczonego wyłącznie na pastwiska dla owiec. Pod koniec XVIII wieku miasteczko podupadło z powodu konsolidacji gruntów pod wypas owiec przez gospodarstwa rolne, co spowodowało zmniejszenie zapotrzebowania na siłę roboczą, w wyniku czego wysiedlono i pozostawiono drobnych dzierżawców. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, zostawcie łapkę w górę i oczywiście zapraszam Was na inne moje filmy. Do następnego, trzymajcie się, cześć!